Dzień dobry, dzień dobry. To nowy odcinek trzynaście trzydzieści siedem. Dziękuję wszystkim za lajki, za słuchanie, za komentowanie i za dzielenie się tym podcastem ze znajomymi. Jestem wam za to bardzo wdzięczny. Pamiętajcie, z trzy s kropka p l slash jeden trzy trzy siedem. Ciekawe, najciekawsze, najbardziej interesujące, najważniejsze newsy danego tygodnia podane prosto do waszych słuchawek, monitorów, e, innych systemów audio, na których słuchacie mojego podcastu. Dzisiaj będzie sześć newsów i będzie to sześć newsów, które wydarzyły się w ostatnim tygodniu, a z jakiegoś powodu uznałem je za ciekawe i za większością z tych newsów będzie stała jeszcze jakaś dodatkowa mała historia albo komentarz. A zaczynamy od kontynuacji jednego z newsów, o których już niedawno wspominałem, bo mówiłem ostatnio o alternatywie dla Pegasusa, czyli o Hermicie firmy R C S, włoskiego dostawcy rozwiązań spyware. Natomiast wtedy opowiadałem o analizie firmy Lookout, która obejmowała tylko i wyłącznie aplikacje na Androida i informację, że znaleziono także ślady tego, że była aplikacja na iOS-a, ale nie było informacji o tym, jak była instalowana, jak działała i czym tak naprawdę ten Hermit dla iOS-a był. I okazuje się, że już wiemy, czym był i jak był instalowany, ponieważ Google opublikował analizę ataku tego samego producenta na platformę iOS. Jak się wgrywa dzisiaj malware na iOS-a? Bardzo dobrze, że pytacie, ponieważ właśnie zamierzam wam to opowiedzieć. Okazuje się, że producent tego malware'u, czyli ta sama firma R C S, no, uzyskała certyfikat Enterprise Developer Program, czyli takiego rozwiązania dla firm, które chcą wgrywać na telefony swoich pracowników, na iPhony swoich pracowników, alternatywne oprogramowanie, które niekoniecznie chcą umieszczać w sklepie Apple'a. Więc jest taki program, można taką funkcję uruchomić na iPhone'ie i jest to tak zwany sideloading, czyli to wczytywanie aplikacji z boku, poza sklepem aplikacji. Więc Google położyło swoje ręce na takiej aplikacji ładowanej z boku, prawdopodobnie pod pretekstem wyłączenia transmisji danych użytkownikowi. Użytkownik potem dostaje S M S a z linkiem do pobrania takiej aplikacji, na przykład mój Vodafone, i wtedy można już sobie taką aplikację z S M S a zainstalować. Natomiast w samej aplikacji Google znalazł sześć różnych exploitów do podniesienia uprawnień, no bo to jest niezbędne, żeby móc przejąć kontrolę nad telefonem, z czego cztery w momencie ich odnalezienia były atakami na starsze wersje iOS-a, a dwa były zero dayami, z czego jeden był niezwykle ciekawy, bo atakował trochę inaczej iOS-a niż wszystkie pozostałe. Nie udaję, że rozumiem, przeczytajcie opis w linkach, naprawdę bardzo ciekawe ataki na iOS-a, szczególnie ten najnowszy exploit. Złośliwe oprogramowanie znaleziono na razie w Kazachstanie i we Włoszech, więc w Polsce jeszcze chyba nie musimy się obawiać, chociaż te plotki o tym, że nie mamy już Pegasusa i potrzebujemy czegoś nowego, mogą okazać się prawdą. Coś mi mówi, że taką prawdą już wkrótce będą. News numer dwa. Zepsuł się Cloudflare i dlaczego ja wam o tym opowiadam? No, Cloudflare jest ważny, bo we wtorek jak się zepsuł, to wiele osób to zauważyło, chociaż zepsuł się w tak specyficzny sposób, że nie bardzo zepsuł się w Polsce. Zepsuł się generalnie w innych krajach, a to dlatego, że zepsuł, zepsuł się bardzo specyficznie. Cloudflare jak się psuje, to z reguły widzimy, bo wszyscy prawie korzystają z Cloudflare'a, kilkadziesiąt procent ruchu sieciowego do najpopularniejszych serwisów W W W pośredniczy w tym właśnie Cloudflare. Sam swoją stronę za Cloudflare'em trzymam tanio, przyjemnie, wszystko działa, nie ma żadnych wad, oprócz ewentualnie tego, że może się zepsuć. Oczywiście zepsuć się może wszystko, Cloudflare też może, natomiast Cloudflare ma to do siebie, że robi piękną rzecz. Gdy się zepsuje, to tłumaczy zaraz i bardzo dokładnie, dlaczego się zepsuł, jak się zepsuł i co robi, żeby nie zepsuć się znowu. Cloudflare jest znany na rynku i pod tym względem bardzo odróżnia się od wielu innych firm, że te analizy są dogłębne i bardzo szczegółowe. I także i tym razem możecie przeczytać link takiego postmortem, który jest niezwykle cenny dla wszystkich administratorów, inżynierów dbających o to, żeby ich usługi były jednak dostępne. Cloudflare się zepsuł, bo kolejność komend w B G P była niewłaściwa, były testowane, ale okazało się, że w niektórych środowiskach Cloudflare'a działały prawidłowo, a w jednej nowej architekturze, która obejmowała taką architekturę, która miała być bardziej odporna właśnie na awarię, okazało się, że ta zła kolejność reguł wyłożyła cały ruch i wyłączyła dziewiętnaście z kilkudziesięciu centrów Cloudflare'a. Miało być lepiej, okazało się, że były właśnie te lepsze, były bardziej podatne na taki, a nie inny błąd. Oczywiście Cloudflare się nauczył, naprawił i będzie już tylko lepiej, a raport do przeczytania. Natomiast no, ja sobie bardzo chciałbym życzyć, żeby więcej było firm takich jak Cloudflare, które publikują tego rodzaju raporty, bo to niezwykle ciekawa lektura, bardzo cenna informacja. Nikt nic na tym nie traci. Cloudflare nie traci reputacji na tym, że wyjaśnia, dlaczego się zepsuł. Zyskuje jeszcze więcej szacunku na rynku. Jeżeli słucha nas ktoś, kto ma wpływ na możliwość publikowania takich raportów, to ja bardzo proszę, publikujcie takie raporty. Możemy potem o tym pisać, czytać, rozmawiać. Ja zawsze będę chwalił. Strava znowu wycieka. Może pamiętacie, kiedyś była afera, że na przykład w Afganistanie widać, gdzie Amerykanie mają bazy wojskowe, bo ktoś na Stravie jeździ, biega i zostawia ślad. Strava miała i dalej ma taką mapę ciepła pokazującą zagregowany ruch użytkowników i o ile w Nowym Jorku, Londynie czy Warszawie nie niesie to ze sobą żadnych zagrożeń dla prywatności, o tyle w jakiejś mało zaludnionej afgańskiej prowincji, czy syryjskiej, czy etiopskiej pustyni, gdzie mogą się pojawić jako użytkownicy Stravy tylko żołnierze koalicji amerykańskiej i NATO, no to już niesie ze sobą trochę więcej informacji, ale tym razem okazało się, że atakujący mieli dużo sprytniejszy pomysł niż tylko odczytywanie heatmapy, ponieważ celowo umieścili pewne odcinki na terenach zamkniętych w Izraelu, na terenach baz wojskowych, ośrodków badań jądrowych i tak dalej, i tak dalej, na terenach, gdzie tylko osoba o pewnych uprawnieniach może się pojawić. Na czym polegają odcinki Stravy w największym skrócie? To jest definicja trasy, na której się ścigamy, na której robimy wyniki, na której robimy ranking. No i na tych wynikach widać potem zdjęcie, imię i inicjał nazwiska. I nawet jeżeli ktoś ma ustawione maksymalne ustawienia prywatności, czyli nie pokazuje nikogo, niczemu, ni-, nikomu niczego, to okazuje się, że na tych właśnie odcinkach specjalnych, jeżeli zrobił bardzo dobry czas lub zrobiła, to pokazuje się w rankingu i okazuje się, że ktoś celowo dodał te odcinki specjalne na terenie tych zamkniętych obszarów w Izraelu, a następnie śledził te osoby, które na tych odcinkach rywalizują i na przykład okazało się, że niezależni badacze, którzy to zidentyfikowali, znaleźli jakieś imię, inicjał i zdjęcie profilowe na jednym z takich odcinków i potem po Google i innych wyszukiwarkach znaleźli inne podróże, inne odcinki tego samego użytkownika i na przykład podróże do innych baz wojskowych albo innych krajów. Ktoś inny biegał na terenie zamkniętym, a następnie wziął udział w jakimś biegu, który wygrał, bo bardzo dobrze pobiegł jakiś inny odcinek i okazuje się, że tamten inny bieg był biegiem publicznym i jest jego imię i nazwisko już pełne, dostępne. Więc no, generalnie te aplikacje odpowiadające za rywalizację sportową i inne mierniki naszego wysiłku, naszego poświęcenia, a, które działają trochę na naszą próżność, no bo jednak w końcu chcemy się pochwalić tym, że biegamy, że dobrze nam się idzie jeżdżenie pod górkę albo z górki na rowerze, to zmora dla prywatności, no ale zawsze tak już jest i będzie, że jeżeli chcemy się czymś pochwalić, no to niestety, ale może to nieść ze sobą dodatkowe koszty dla te, tego naszego trendu do zachowywania jednak większej prywatności i anonimowości w sieci. Także uważajcie na odcinki specjalne na Stravie. I następny news pod tytułem Wracają bugi sprzed lat. I to jest niezwykle ciekawe, ponieważ zespół P zero od Google'a analizuje błędy, które pojawiają się jako zero day i stara się wyciągać z tego wnioski i stara się przewidywać, jak zapobiegać pojawieniu się ponownie tych samych błędów albo podobnych błędów. I okazuje się, że według ich statystyk około dwadzieścia pięć procent zero dayów to warianty innych zero dayów, czyli takie nie do końca naprawione błędy, a czasem trafiają się błędy zombie. O takim błędzie właśnie niedawno napisali, czyli błąd w Safari, który został bardzo dobrze naprawiony w dwa tysiące trzynastym roku. Zostały naprawione wszystkie ścieżki dojścia do tego błędu, zostały naprawione wszystkie możliwe warianty tego błędu, Ale potem był jakiś refactoring kodu i w dwa tysiące szesnastym błąd pojawił się ponownie. Bardzo podobny, choć trochę inna ścieżka eksploitacji, ale okazało się, że ktoś przeczytał najwyraźniej o tym błędzie z dwa tysiące trzynastego, znalazł go w dwa tysiące dwudziestym drugim i w dwa tysiące dwudziestym drugim zaczął go atakować. No oczywiście błąd został w końcu odkryty i ponownie poprawiony, choć no po co zrobić cały ten wysiłek z ponownym poprawieniem błędu, który już raz poprawiony był. Więc no może da się to zrobić lepiej. Bardzo trudno jest zapobiegać zero dayom, dlatego też te analizy są niezwykle ciekawe, no bo to właśnie dzięki nim wiemy, co robić i jak robić, żeby mniej tych błędów zero day było. No i a jeżeli ktoś z naszych słuchaczy szuka zero dayów, no to jest bardzo wyraźna wskazówka, że należy ich szukać tam, gdzie już kiedyś się pojawiły, bo jest duża szansa, że pojawią się tam ponownie, nawet po dziewięciu latach. I kolejny news, czyli nowy raport Microsoftu o tym, co dzieje się na Ukrainie. Raz już mówiłem o raporcie Microsoftu w jednym z poprzednich odcinków w sprawach ukraińskich. Niezwykle ciekawy dokument, bo i Microsoft ma niezwykle ciekawy wgląd w to, co na Ukrainie się dzieje i prawdopodobnie jest jednym z tych podmiotów, które mają największy wpływ na to, że Ukraina dobrze broni się przed rosyjskimi atakami. Jak dobrze? No według różnych statystyk, na które powołuje się Microsoft, około jednej trzeciej ataków jedynie rosyjskich kończy się względnym powodzeniem, dwie trzecie są całkowicie eliminowane już na wczesnym etapie, więc można powiedzieć, że jest to dosyć duży sukces po stronie obrońców. Ważne z raportu jest jeszcze to, jeżeli nie chcecie czytać całego, oczywiście link jak zawsze w opisie, to to, że oprócz ataków destrukcyjnych na Ukrainę Microsoft widzi bardzo dużo ataków szpiegowskich na sojuszników Ukrainy. I to widzimy także w Polsce. Także kolejny ważny wniosek to, że Rosja bardzo duży nacisk kładzie obecnie na operacje wpływu, czyli te operacje, które mają zmienić opinię publiczną na rzecz stanowisk korzystnych dla Rosji, a niekorzystnych dla Ukrainy. Zwracajcie na to też uwagę w sieci, gdy czytacie różne komentarze na temat sytuacji wojennej na wschód od Polski. I ostatni dzisiejszy news, może przypominacie sobie, w jednym z pierwszych odcinków cytowałem bardzo ciekawą wiadomość o tym, że ktoś celowo przecina kable światłowodowe we Francji, aby powodować awarię internetu i robi to sprytnie, tnie te światłowody tak, żeby trudniej je było naprawić i w kilku miejscach naraz jednego wieczoru potrafi taki atak przeprowadzić. Więc pojawiły się nowe informacje wskazujące nieoficjalnie, że służby francuskie mówią, że to radykalni ekolodzy tną te kable, ponieważ sprzeciwiają się cyfryzacji życia.
Jest to dosyć ciekawy dla mnie wątek i okazuje się, że we Francji odnotowano sto czterdzieści ataków na przestrzeni dwóch lat. Zarówno na technologie komórkowe płonęły nadajniki pięć G, cztery G, jak i na linki internetowe, na kable światłowodowe. No, bardzo ciekawa, tak jak nie wiem, czy kiedyś ludzie atakowali pociągi, czy atakowali wozy, e, sam pie-, pierwowzory samochodów, e, z napędem parowym czy spalinowym. No, niepokoi mnie ta sytuacja, gdzie okazuje się, że z technologią e, nie, nie wystarczy, że ją zabezpieczymy, bo jeszcze okaże się, że przyjdą jacyś ekolodzy, którzy zaczną ją po prostu na siłę nam wyłączać. Mam nadzieję, że w Polsce takich ataków nie doświadczymy, choć wiemy, że ataki na akurat wieżę pięć G były, ale to z i zupełnie innego powodu. Słuchajcie, to już koniec programu. Proszę Was o komentowanie, o podsyłanie linków, o wysyłanie również opinii, czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba, co mogę poprawić, bo to jest audycja dla Was. Ja to robię, bo lubię, a Wy słuchacie, bo mam nadzieję, że też lubicie. Dzisiaj nie będzie rozmowy kontrolowanej, bo wakacje i w ogóle, także odpoczywajcie i do usłyszenia już za niedługo.